Hejka dziewczyny, ja nazywam się Paulina i witam Was ponownie na kanale Miss Sporty. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co my dziewczyny lubimy najbardziej, czyli rozświetlenie i rozświetlacz. Pokażę Wam, co zrobić, żeby Wasza skóra była taka delikatna, rozświetlona, promienna i naturalna. I jak nakładać rozświetlacz, żeby wyglądało to po prostu dobrze. Więc jeśli jesteście ciekawe, jak stworzyłam taki efekt na swojej skórze, jak mam teraz, to zapraszam Was do oglądania. Ok, rozświetlenie naszej skóry zaczniemy od rozświetlacza w kredce i ja dla siebie wybrałam numerek dwa i nałożę go przed podkładem na szczyty swoich kości policzkowych, delikatnie na czoło, żeby tak rozświetlić tą skórę i nadać jej takiego naturalnego blasku. Teraz czas na podkład i to, co mówię Wam zawsze na naszych live'ach. A tak poza tym, jeśli nie obserwujecie nas jeszcze na Instagramie, to koniecznie wbijajcie i obserwujcie Miss Sporty, bo co jakiś czas robię tam dla Was live'y makijażowe i zdradzam Wam trochę trików i takich moich wskazówek właśnie makijażowych. I musicie być koniecznie razem z nami, więc obserwujcie nas na Instagramie. A wracając do podkładu i tego triku właśnie, który sprawi, że Wasza skóra będzie taka świeża, yy, taka delikatna, naturalna i yy, powstanie na niej taki naturalny glow, to jest to, żeby do Waszego ulubionego podkładu, u mnie jest to Perfect to Last w kolorze sto jeden Golden Ivory, dodać swojego ulubionego kremu. Wtedy podkład stanie się taki lekki i doda takiej świeżości naszej skórze. Zobaczycie, że Wasza skóra będzie wyglądała zupełnie, zupełnie inaczej, będzie taka lekka i tym samym stworzycie swój ulubiony krem B B, który idealnie wpasowuje się w ten trend rozświetlonej skóry. Więc nakładamy. Dodatkowo pamiętajcie o tym, że podkład nakładany gąbeczką wygląda dużo bardziej naturalnie i świeżo na Waszej skórze, więc koniecznie spróbujcie tej metody. Teraz czas na odrobinę korektora pod oczy i puder, który nałożę tylko i wyłącznie w strefie T, czyli tam, gdzie najbardziej świecę się w ciągu dnia. U mnie jest to oczywiście czoło, nos i delikatnie broda.
Teraz możemy ponownie wrócić do naszego rozświetlacza w kredce i jeśli macie taką ochotę, możecie ponownie nałożyć go na szczyty kości policzkowych czy delikatnie na czoło. Ja tym razem nałożę go na łuk brwiowy, szczyt nosa i delikatnie na łuk kupidyna. Jesteśmy już prawie na końcówce naszego rozświetlacza i teraz przyszedł mój ulubiony moment, czyli rozświetlacz Insta Glow w kamieniu, który nakładamy na wszystkie miejsca, na które nakładaliśmy nasz rozświetlacz w kredce. Tyle, że teraz robimy to pędzelkiem. Możecie teraz szaleć do woli ile chcecie. Ja będę używała y, pędzelka takiego większego oraz takiego bardziej precyzyjnego, którym będę nakładała rozświetlacz właśnie na łuk brwiowy, szczyt nosa, łuk kupidyna czy delikatnie na powiekę. On daje dużo taką bardziej większą pigmentację, a takim większym pędzelkiem możecie uzyskać taki efekt tafli na waszej skórze, więc co? Do dzieła! Na koniec nałożyłam błyszczyk na usta i wytuszowałam rzęsy i tak prezentuje się nasz glow look, czyli taki rozświetlony makijaż, promienna skóra, idealnie rozświetlona, taka naturalna, dziewczęca. Powiem Wam, że wyszedł nam z tego taki makijaż, bo rozświetlacz nawet nałożyłyśmy na y, powieki. Pamiętajcie, że właśnie rozświetlacza możecie używać jako cień do powiek. Wygląda to wtedy cudownie i powiem Wam, że ja też czuję się bardzo dobrze.
W takim makijażu. Jest on taki bardzo świeży i nie mam takiego nadmiaru po prostu tych wszystkich produktów na sobie, bo króluje tutaj błysk i takie rozświetlenie, naturalne glow. To jest makijaż, który możecie wykonać po prostu na co dzień, na jakąś imprezę albo nawet na festiwal, a świetnie również sprawdzi się na lato, kiedy właśnie jest bardzo gorąco i ten podkład z kremem sprawia, że macie swój własny krem B B. Coś cudownego. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, czy lubicie taki glow makijaż i koniecznie wstawiajcie zdjęcia swoich makijaży glow na Instagrama i oznaczajcie Miss Sporty. Ja oczywiście dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się niedługo w kolejnym tutorialu. Do zobaczenia!